21 kwietnia. Klucz do radykalnej miłości. Błogosławieni jesteście, gdy wam złorzeczyć i prześladować was będą i kłamliwie mówić na was wszelkie zło ze względu na mnie. Radujcie i weselcie się, albowiem zapłata wasza obfita jest w niebie. Tak bowiem prześladowali proroków, którzy byli przed wami. Ewangelia Mateusza 5, 11 i 12. Jednym z pytań, które zadałem podczas zwiastowania na temat miłości do naszych nieprzyjaciół z Ewangelii Mateusza 5:44 było: jak kochać kogoś, kto cię porywa, a następnie zabija? W jaki sposób możemy to zrobić? Skąd pochodzi moc, aby kochać w taki sposób? Pomyśl tylko, jak to jest zdumiewające, gdy pojawia się ona w prawdziwym świecie. Czy cokolwiek mogłoby pokazać prawdę, moc i rzeczywistość Chrystusa bardziej niż to? Wierzę, że Jezus daje nam klucz do tej radykalnej, pełnej poświęcenia miłości opisanej w Ewangelii Mateusza 5:44 wcześniej w tym samym rozdziale. W Ewangelii Mateusza 5 w 11 i 12 wersecie znowu mówi o byciu prześladowanym, tak jak wtedy, gdy powiedział w Mateusza 5:44: Miłujcie nieprzyjaciół waszych i módlcie się za tych, którzy was prześladują. Niezwykłym w tych wersetach jest to, co Jezus mówi, że jesteś w stanie nie tylko wytrzymać złe traktowanie nieprzyjaciela, lecz radować się tym. Błogosławieni jesteście, gdy wam złorzeczyć i prześladować was będą. Radujcie i weselcie się. Wydaje się to nawet bardziej poza naszym zasięgiem niż modlenie się za naszych nieprzyjaciół czy czynienie im dobrze. Jeśli mógłbym osiągnąć ten po ludzku niemożliwy stan, mianowicie radować się w byciu prześladowanym, wtedy możliwym byłoby kochanie moich prześladowców. Jeśli cud radości w pośród grozy niesprawiedliwości, bólu i straty mógłby mieć miejsce, wtedy cud miłości względem prześladowców również mógłby mieć miejsce. Jezus daje klucz do radości w tych wersetach. Mówi On: radujcie i weselcie się, albowiem zapłata wasza obfita jest w niebie.
Kluczem do radości jest wiara w przyszłą Bożą łaskę. To znaczy bycie zaspokojonym we wszystkim, czym Bóg obiecuje dla ciebie być. Mówi On: radujcie się, albowiem zapłata wasza obfita jest w niebie. Nasza radość w prześladowaniu jest radością nieba wpływającą w tę chwilę grozy i uwalniającą nas do miłości. Więc ta radość jest uwalniającą mocą, aby kochać naszych nieprzyjaciół, gdy nas prześladują. Jeśli to jest prawdą, to przykazanie, aby kochać, jest również pośrednio przykazaniem, aby o tym, co w górze myśleć. Wszystko, czym Bóg obiecuje dla nas być, nie o tym, co na ziemi. Kolosan 3:2. Przykazanie, aby kochać naszych nieprzyjaciół, jest przykazaniem, aby znaleźć naszą nadzieję i nasze najgłębsze zaspokojenie duszy w Bogu i Jego wspaniałej zapłacie, Jego przyszłej łasce. Kluczem do radykalnej miłości jest wiara w przyszłą łaskę. Musimy być przekonani w pośród naszej agonii, że miłość Boga jest lepsza niż życie. Psalm 63, werset 4. Kochaniem twojego nieprzyjaciela nie zapracujesz na zapłatę nieba. Cenienie sobie zapłaty nieba daje ci moc, aby kochać twojego nieprzyjaciela.